Okay.
O kurwa!
No, także rozebrałem tutaj ten silnik. On jest trochę w ciężkim stanie. Widzimy tutaj, ktoś go punktował chyba, żeby się nie obracało. Mam tutaj cały silnik jeszcze. On tutaj w miarę jest dobry oprócz góry, bo góra już ma tam porysowany cylinder. I tak planowałem, żeby zaraz tu sprawdzimy, żeby założyć ten dół do mojej tej góry poprawionej, a to sobie zostawię na kiedy indziej, żeby po prostu ją w końcu odpalić, bo już schodzi mi tu tyle czasu. Coraz więcej jest tej roboty, a nic nie schodzi. Czy nie chodzi, no schodzi. Dobra, zaraz tu rozbierzemy i zobaczymy, co tam jest. Będę chciał tutaj właśnie zostawić, zobaczymy, czy tu jest olej w ogóle. Nie, bo przecież sprzęgło rozbierałem. Będę chciał złożyć na tym po prostu. Chciałem to przekładać tutaj, bo tu jest dobry wał i wszystko na dole jest dobre. No ale ogólnie widzicie, jak wyglądają te kartery. Jest trochę lipa. Aha, ty to ciągnie. Jest iskra. Dobra, to rozbieramy, zaglądamy tam do środka i tu mamy gotowy silnik. A wystarczy poprzekładać te rzeczy. A tamto sobie będę na spokojnie już robił, a chcę tą WSK już uruchomić. Spokojnie. No tu już jest ten cylinder chyba zamiennik aluminiowy. <clears throat> On już nie jest taki jak trzeba. <clears throat> Składamy na tym i już odpalimy, zobaczymy, jak to chodzi. Wszystko będzie wiadomo.